Minecraft to z pozoru zwyczajna gra, ale okazuje się, że niektóre osoby wpadły przez nią w prawdziwe kłopoty i trafiły przez nią do więzienia. Dziś pokażę wam kilka naprawdę ciekawych historii z tym związanych, także oglądajcie. A jeżeli jesteś tutaj po raz pierwszy, to bardzo mi miło, bo oglądasz najlepszy kanał gamingowy w Polsce. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, to musisz to koniecznie teraz zrobić, żeby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Nie omijaj także łapki w górę, bo jest ona bardzo ważna. Zostaw ją pod tym filmem. A może to właśnie ty będziesz tym farciarzem, który zdobędzie trzydzieści złotych P S C? Wystarczy, że napiszesz w komentarzu słowa sub i łapka zostawione. Odpowiem na zwycięski komentarz, a my jedziemy z tym śledziem. To się dzieje! Wielki koncert Przemek Best Games i mister G razem! Zagramy swoje największe hity na żywo, takie jak Skibidi Toilet goni mnie,
Skibidi Toilet goni mnie! Essa! Ale jest Essa!
Ale z ciebie Bambik,
Ale z ciebie Oraz Puk Puk. Trzęsie się cały blok, kiedy kręci się impreza. Pewnie się zastanawiacie, gdzie to będzie. W Ośrodku Kultury w Mysiadle, pod Warszawą.
A kiedy to będzie? Już siódmego września o godzinie szesnastej. Bilety do kupienia już są, a link oczywiście gdzie?
W opisie.
Niektórym wydaje się, że w internecie są anonimowi. No to można się nieźle zdziwić i ci gracze, którzy trafili do więzienia przez Minecraft, przekonali się o tym na własnej skórze. Szesnastoletni chłopcy zbudowali w Minecrafcie budynek policji ze swojego miasta. Wydawałoby się, że co może być w tym złego? Ich plan był prosty: zbudować posterunek policji w grze, a potem, no właśnie, wirtualnie w grze, w Minecrafcie go wysadzić. Chcieli po prostu odwzorować budynek ze swojego miasta i się na swój sposób pobawić. Dla większości z nas Minecraft to po prostu gra, gdzie budujemy i eksplorujemy świat. Jednak w tym przypadku zamiary chłopców zostały odebrane bardzo poważnie. Władze uznały, że to, co planowali zrobić, to coś więcej niż tylko gra i tak naprawdę zbudowali posterunek policji w Minecrafcie, by potem zrobić to samo w prawdziwym życiu. To jest jakaś abstrakcja, ale wydarzyła się naprawdę. Śledczy zaczęli badać sprawę i na nic zdały się tłumaczenia chłopaków, że Minecraft to tylko gra i przez myśl im nie przeszło, żeby robić coś złego w realnym życiu. Tym bardziej, że szesnastolatkowie nigdy nie mieli problemów z policją. Cała trójka kolegów spędziła jedenaście miesięcy w areszcie tymczasowym, po czym zostali zwolnieni za dobre sprawowanie w zeszłym roku, aby dokończyć szkołę. Możecie mi nie wierzyć, że takie coś stało się naprawdę, ale teraz zobaczcie screena z tego artykułu. Naprawdę niektóre kraje są dziwne. Na szczęście u nas można budować co się chce w Minecrafcie, więc bądźcie o to spokojni. Nie sądziłem, że znajdę tyle prawdziwych historii osób, które trafiły do więzienia przez Minecraft. Wyobraźcie sobie, że pewien trzydziestoośmioletni mężczyzna trafił w
Uwielbiasz zapach prania suszonego na zewnątrz? Odkryj najlepszy efekt świeżości Lenor.
To co, dajemy się porwać?
Inspiruj się bogactwem smaku Jogobelli, teraz także w wersji bez dodatku cukrów. Dobre zawsze się udziela.
ręce policji po tym, jak napisał w internecie, że kogoś pobije, a na końcu dodał w Minecrafcie. Jak to się skończyło? Posłuchajcie. Cała sprawa miała miejsce w Stanach Zjednoczonych, w stanie New Jersey. Richard Golden, trzydziestoośmioletni mężczyzna, był wielkim fanem Minecrafta. Był obecny na każdej grupie, na każdym forum, które było związane z Minecraftem. Oprócz tego budował także mapy do Minecrafta i wrzucał je do internetu, by inni mogli sobie je pobrać i w nie zagrać. Jeden z użytkowników napisał pod jego najnowszą mapą komentarz, że mu się nie podoba. Autor mapy, bohater naszej historii, odpisał mu na to żartobliwie, że jeżeli go spotka, to pobije go w Minecrafcie, czyli w grze, a nie prawdziwym życiu, bo to jest bardzo ważne.
No ale no właśnie, tutaj zaczyna się prawdziwy problem. Osoba, która napisała komentarz, zgłosiła tę sprawę na policję i stwierdziła, że to groźba. trzydziestoośmioletni Richard nie przewidział, że jego słowa zostaną potraktowane bardzo poważnie. Policja szybko zaczęła działać i namierzyli Richarda, który mieszkał z mamą w New Jersey. Możecie sobie wyobrazić, jak bardzo był zszokowany, kiedy pewnego dnia do jego drzwi zapukała policja i go zatrzymała na oczach własnej mamy. Sędzia i prokurator uznali, że należy go aresztować. Ciężko jest mi uwierzyć w tę historię, naprawdę. To jest naprawdę porąbana historia. Słyszeliście kiedyś o tajnych dokumentach wyciekających na serwerze Minecraft Discord? Brzmi jak coś z filmu, prawda? Ale to wydarzyło się naprawdę. Pewien dwudziestojednoletni żołnierz wpadł w poważne kłopoty po tym, jak zamieścił tajne informacje na serwerze Discord. Były to ściśle tajne wojskowe informacje. Więc wyobraźcie sobie taką sytuację. Jest początek roku, grupka znajomych, którzy poznali się przez internet w Minecraft, spotyka się na swoim serwerze Discord. Niby wszystko jest normalnie, ludzie gadają o grach, dzielą się swoimi osiągnięciami, wrzucają memy i to właśnie zamiast mema żołnierz wrzucił ponad sto zdjęć ściśle tajnych dokumentów na serwer Discord. Serwer był publiczny, więc ktoś zgłosił tę sprawę na policję. Kiedy informacja o tym wycieku dotarła do odpowiednich służb, sprawa zrobiła się bardzo poważna. Śledczy bardzo szybko namierzyli tego młodego żołnierza po adresie I P, który mieszkał w Massachusetts. Został aresztowany i teraz czekają go poważne konsekwencje. Śmieszne, albo w sumie nieśmieszne, że ktoś rujnuje sobie życie przez Minecraft. Ciężko jest mi uwierzyć w tę historię. Ja jednak wierzę z kolei, że zostawisz suba z dzwoneczkiem na moim kanale, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Bo lecimy z prędkością światła po dziesięć tysięcy subów. Teraz opowiem wam o trzynastoletnim chłopaku, który wpadł w poważne kłopoty po tym, jak zaatakował swoją pięćdziesięcioletnią mamę. A to wszystko przez chęć posiadania zegarka z logo swojej ulubionej gry, czyli Minecrafta. Brzmi absurdalnie, prawda? Ale niestety ta historia nie kończy się na samym zegarku. Całe zdarzenie miało miejsce w Wisconsin wczesnym rankiem. Według ustaleń chłopak obudził się i poprosił swoją mamę o kupno zegarka, który miał motyw Minecrafta. Gdy usłyszał odmowę, coś w nim pękło. Rozwścieczony poszedł do sypialni mamy, gdzie znalazł kij baseballowy. Z kijem w ręku udał się do piwnicy, gdzie jego mama akurat rozwieszała pranie. I wtedy wydarzyło się coś strasznego. Chłopak pełen złości uderzył swoją mamę z taką siłą, że ta straciła przytomność. Na szczęście w domu była jego starsza siostra, która szybko zorientowała się, co się stało i wezwała policję. Kiedy chłopak został przesłuchany przez funkcjonariuszy, początkowo próbował twierdzić, że wszystko było przypadkiem. Jednak później przyznał się, że zrobił to celowo.
Teraz sytuacja staje się jeszcze bardziej skomplikowana. Chłopak będzie sądzony jak dorosły i grozi mu do pięciu lat więzienia. Ale to jeszcze nie koniec historii. Rodzina chłopaka zeznała, że już wcześniej sprawiał poważne problemy wychowawcze. Choć był bardzo inteligentny, miał też skłonność do manipulowania ludźmi i wybuchów gniewu. Jego mama, zaniepokojona zachowaniem syna, zdecydowała się nawet na zamontowanie kamer w domu, żeby mieć oko na jego poczynania. Co ciekawe, niedługo przed tym tragicznym zdarzeniem jego siostra odkryła, że kamery zostały wyłączone. Chłopak zeznał również, że słyszy głosy i twierdzi, że ma pięciu przyjaciół, którzy do niego mówią. Wymyślonych przyjaciół. To wszystko sprawia, że sytuacja jest jeszcze bardziej przerażająca. W tej chwili prawnicy chłopca starają się, aby jego sprawa została przeniesiona do sądu dla nieletnich, argumentując, że żadne więzienie nie jest przygotowane na opiekę nad trzynastoletnim dzieckiem. Jak zakończy się ta historia? Tego jeszcze nie wiemy, ale jedno jest pewne. To wydarzenie wstrząsnęło nie tylko rodziną, ale i całym lokalnym społeczeństwem. Historia jest naprawdę przerażająca i aż nie chce mi się wierzyć, że coś takiego się wydarzyło. Niektóre osoby chyba zbyt poważnie podchodzą do Minecrafta. Tego na pewno się nie spodziewałem. A wy? Co uważacie o tym całym zdarzeniu? Napiszcie w komentarzach. Wiemy, że w internecie można znaleźć wiele ciekawych okazji, ale niestety niektórzy ludzie postanawiają zbijać kokosy na ludzkiej naiwności. Tym razem opowiem wam o dwudziestosiedmioletnim mężczyźnie, który wymyślił, jak łatwo zarobić pieniądze, wykorzystując popularność gry Minecraft. W jaki sposób? Otóż mężczyzna ten postanowił sprzedawać konta do Minecrafta po bardzo atrakcyjnych, zaniżonych cenach. Brzmi jak super okazja, prawda? No ale cóż, gdy coś wydaje się zbyt piękne, żeby było prawdziwe, często okazuje się, że jest to zwykłe oszustwo. Tak było i w tym przypadku. Osoby, które kupowały od niego te konta, nigdy ich nie otrzymywały. Ile osób dało się nabrać? Setki. Mężczyzna oszukał setki młodych graczy Minecrafta. Wyobraźcie sobie ich rozczarowanie, kiedy okazało się, że zostali oszukani. Co gorsza, oszust czuł się bezkarny, myśląc, że nikt go nie złapie. Ale tu następuje zwrot akcji. Pewnego dnia jeden z młodych chłopaków, który dał się nabrać, opowiedział o całej sytuacji swojej mamie. To, co zrobiła ta mama, było kluczowe.
Kto najlepiej zna Elizę? Co Eliza najbardziej lubi robić w wolnym czasie? A. Oglądać filmy. B. Spędzać czas ze znajomymi. Czy C. Spać?
Odpowiedź D, siedzieć u Gawrona. <laughs> Nie no, dałbym oglądać filmy czy tam seriale.
Spać.
Spać z Gawronkiem. Odpowiedź C.
Spać. <laughs> Spędzać czas zna- ze znajomymi.
Jesteś pewny?
No cały czas z nami spędza czas w wolnym czasie, no to, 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 to by było głupie, jakby co innego wybrała.
Ciężkie pytanie. Obstawiam, że woli filmy, ale na pewno da odpowiedź, że woli ze znajomymi spędzać czas. Także B.
Co Eliza najbardziej lubi robić w wolnym czasie?
Ale ja mam powiedzieć, spędzać czas ze znajomymi.
Ej, wiedziałem!
Prawda! Prawda! Prawda jest moja odpowiedź.
Kto najlepiej zna Elizę? Co Eliza najbardziej lubi
Mamo, możesz mi...
Jingle bell, jingle. מה תגיד על זה?
Z młodych chłopaków, który dał się nabrać, opowiedział o całej sytuacji swojej mamie. To, co zrobiła ta mama, było kluczowe. Nie zignorowała problemu, tylko natychmiast zgłosiła wszystko na policję. Dzięki temu policjanci błyskawicznie namierzyli adres tego w cudzysłowie kreatywnego biznesmena. I co się stało dalej? Mężczyzna został zatrzymany, a teraz grozi mu kara pozbawienia wolności do trzech lat. Tak więc w taki sposób skończył się jego pomysł na łatwy zarobek. I bardzo dobrze. Ta historia to doskonały przykład na to, jak ważne jest, aby być ostrożnym w internecie. Nigdy nie wiadomo, kto stoi po drugiej stronie ekranu i jakie ma zamiary. Zawsze warto być czujnym i nie ufać zbyt pięknym okazjom, które mogą być zwykłym oszustwem. Dziękuję, że obejrzałeś ten odcinek. Obejrzyj filmy, które ci się teraz wyświetlają.
Czy można prostować mokre